Przez wiele lat modlili się przed nim wierni w kościele młodzieżowym. Potem trafił do parafii polsko-katolickiej przy ulicy Pułaskiego. Kiedy kościół uległ zniszczeniu i został częściowo wyburzony, udało się uratować z niego właśnie ołtarz. W minioną niedzielę odprawiono przed nim nabożeństwo.
To była nietypowa msza w plenerze w forcie Wielka Księża Góra, w którym od roku znajduje się odrestaurowany ołtarz.
Wręcz zżyliśmy się z tym ołtarzem. On został przez nas uratowany z ruin kościoła przy ulicy Pułaskiego, to jest kościół polsko-katolicki. No, był w takim stanie, jak można zobaczyć tam na zdjęciach lub ewentualnie w relacjach historycznych z tego wydarzenia, bo również było to nagrywane.
Kościół przy ulicy Pułaskiego został częściowo wyburzony w maju zeszłego roku, kiedy runęła jedna z jego ścian. Wówczas udało się uratować część wyposażenia świątyni, m.in. właśnie ten ołtarz. Pierwotnie znajdował się on jednak w kościele ewangelickim przy ulicy Mickiewicza, który dopiero w 1947 roku przejęła parafia rzymskokatolicka. Ołtarz służył tam wiernym do 1958 roku. Potem trafił do kościoła polsko-katolickiego.
Wraca do właściciela, czyli do kościoła polsko-katolickiego. Będzie służył wiernym w parafii w Dusznikach Zdroju. My zamierzamy jako stowarzyszenie wykonać wierną replikę tego ołtarza. Mamy już przygotowane prace, mamy dokumentację 3D, skanowanie zrobiliśmy, więc będzie to doskonała replika tego ołtarza i zechcemy ją zostawić tutaj w Grudziądzu i przekazać do Kościoła Niepokalanego Serca.
Jak mówi ksiądz Andrzej Siejak, warto by jednak pomyśleć o powrocie oryginału na swoje miejsce, czyli do kościoła przy ulicy Mickiewicza. Nie wiadomo, czy to się uda.
Trwają w tej chwili rozmowy z Kościołem polsko-katolickim, z księdzem biskupem, z księdzem proboszczem, do tego, żeby może ten ołtarz powrócił na ulicę Mickiewicza, do naszej wspólnoty Kościoła Rzymskokatolickiego, parafii Niepokalanego Serca.
W ostatnią niedzielę wierni mogli z bliska nie tylko zobaczyć odrestaurowany przez Stowarzyszenie Fort Wielka Księża Góra ołtarz, ale również się przy nim pomodlić.
Zawsze msza święta poza kościołem, na świeżym powietrzu, na wolnym terenie, otwartym. No jest też jakimś wyjściem, to znaczy jest też jakimś takim przeżywaniem, że rzeczywiście Chrystus, który przychodzi, wychodzi do nas. Myślę, że to miejsce, gdzie się znajdujemy, jakoś związane z historią Polski, jest najlepszym miejscem do tego, by modlić się za naszą ojczyznę.
Jeżeli nawet ołtarz opuści Grudziądz, to na pewno po renowacji kościoła młodzieżowego jego kopia pojawi się w środku.
Ołtarz jest niekompletny. Zapełnieniem pustych miejsc po figurach zajął się Piotr Jakubowski, artysta uczestniczący w drugim już plenerze malarsko-rzeźbiarskim w forcie Wielka Księża Góra.
Wykonanie figur czterech ewangelistów zajęło Piotrowi Jakubowskiemu prawie 4 miesiące. Rzeźby powstały już wcześniej na plenerze, były jedynie wykańczane.
To są prace studyjne, to nie jest praca taka plenerowa, którą można gdzieś tworzyć w przestrzeni. Te prace wymagały takich przemyślanych projektów i odpowiedniej interpretacji.
Figury powstały z wyobraźni artysty, który wykonał je z drewna lipowego, z zachowaniem najdrobniejszych szczegółów.
Ołtarz trzeba było zmierzyć, trzeba było przeanalizować i proporcja rzeźby musi być zachowana do każdej niszy po kolei.
Poza rzeźbami w czasie pleneru powstało też dużo prac malarskich wykonanych w różnej technice. Jednym z ich autorów jest Jacek Gorzawski, w młodości uznany za daltonistę.
Przypadłość była narzucona mi wręcz przez lekarza, kiedy zdawałem egzaminy do Liceum Sztuk Plastycznych w 1975 roku. Wiadomo, to była głęboka komuna. Rodzice nie należeli do najbogatszych. Lekarz twierdził, że nie odróżniam koloru czerwonego od zielonego. No i na tym się skończyła niby teoretycznie moja kariera. Ale nie byłbym tutaj, gdzie w tej chwili jestem, no gdyby nie ta wytrwałość, upór i chęć tworzenia. Ja generalnie jestem artystą, który tworzy w zaciszu pracowni, ale 2-3 razy w roku trzeba po prostu na plener wyjeżdżać, żeby się z przyjaciółmi spotkać, żeby porozmawiać, wymienić doświadczenia, no i przede wszystkim spotkać się w takiej wielkiej naszej przyjaźni artystycznej.
Na drugi już plener zorganizowany w Forcie Wielka Księża Góra przyjechało 12 artystów. Przy okazji tworzenia swoich prac uczyli też innych, tych, którzy dopiero stawiają swoje pierwsze kroki w tej dziedzinie. Efekt ich pobytu można było oglądać na specjalnie zorganizowanej wystawie.
Prac powstało bardzo dużo, to jest około setki prac, które prace zostaną tutaj przez plenerowiczów zrobione po jednej sztuce. Są tacy, którzy dają dwa, trzy obrazy i wyjeżdżając stąd ze swoimi obrazami zawsze podpisują później Wielka Księża Góra, bo pokazują mi te obrazy, jak są podpisane, że tu zostały stworzone.
To też jest promocja dla tego miejsca i dla Grudziądza.
Tak, no celem pleneru w ogóle jest promowanie fortu, bo to jest założenie od początku, od samego początku.
Dlatego organizatorzy i uczestnicy pleneru, planując kolejny, mają nadzieję, że przyjadą na niego również artyści z zagranicy.